Hej! To jest świat Boba, witajcie dziś w nim. Sprężynowo, to jest świat Boba, śpiewamy tak, damy radę. Koparka jego przyjaciółką jest. Jak przekopać każdy problem ona wie. Spycha bałagan cały sprzątnie w mig. Spójrzcie, jak gąsienic swych używa dziś. Hej! To jest świat Boba, witajcie dziś w nim. Sprężynowo, to jest świat Boba, śpiewamy tak, damy radę. Swoje ramię dźwig wznosi, żeby pomóc nam. W górę idą worki, cegły albo stal. Ciężarówka właśnie zbliża się. Kiedy wiedzie coś, wtedy królem drogi już jest. To jest żuraw nasz. Sięga ponad dach, jak najwyższa wieża. Ona mała tak, lecz betoniarka ta dokładnie wszystko zmiesza. Walec wszystko nam rozwalcować chce. Jeździ w te i w te, aż wszystko płaskie już jest. Marta i Leo też w drużynie są. To oni zawsze mówią to. Tak, damy radę! Hej! To jest świat Boba, witajcie dziś w nim. Sprężynowo, to jest świat Boba, śpiewamy tak, damy radę!
Witajcie! Będziemy pracować jak Bob Budowniczy i jego drużyna, więc chwytajcie za narzędzia i chodźcie za mną!
Buty, pasy, kaski, jak Bob Budowniczy. Buty, pasy, kaski i klaszczemy w rytm.
Tak jak betoniarka, w koło kręćmy się! Teraz w górę ręce, dźwig podnosi też!
Róbmy dwa fikołki, walec też tak robi.
Mamy też wiertarkę, wiercimy nią jak Bob!
Cegły masz, buduj mur, stukaj młotkiem, puk, puk, puk i wiertarką otwór zrób. Już mamy buty, pasy, kaski, jak Bob Budowniczy. Buty, pasy, kaski i klaszczemy w rytm. Buty, pasy, kaski, jak Bob Budowniczy. Buty, pasy, kaski i klaszczemy w rytm.
Teraz jak koparka, wielką dziurę kop! Chodźmy tak jak spychacz, udawajmy go!
Ciężka ciężarówka, więc ciężki każdy krok.
Żuraw jest wysoki, sięgaj tam, gdzie on!
Cegły masz, buduj mur, stukaj młotkiem, puk, puk, puk i wiertarką otwór zrób.
Już mamy buty, pasy, kaski, jak Bob budowniczy. Buty, pasy, kaski i klaszczemy w rytm. Już mamy buty, pasy, kaski, jak Bob budowniczy. Buty, pasy, kaski i klaszczemy w rytm.
Cegły masz, buduj mur, stukaj młotkiem, puk, puk, puk i wiertarką otwór zrób. Już mamy
buty, pasy, kaski, jak Bob budowniczy. Buty, pasy, kaski i klaszczemy w rytm. Już mamy buty, pasy, kaski, jak Bob budowniczy. Buty, pasy, kaski i klaszczemy w rytm.
O, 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 o. O, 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 o.
Ta drużyna Radeta pracuje razem wciąż. Wiele różnych zajęć ma i jak rodzina są. Przybij piątkę im i klaszcz, razem z nimi klaszcz. Przybij piątkę im i klaszcz, razem z nimi klaszcz. Pomocne przyjacielskie dłonie do pracy rwą się dziś. Drużyną są, o, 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 drużyną są, o, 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 drużyną są, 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 są. Drużyną są, drużyną są, drużyną są, drużyną są, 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 są. Przybij piątkę im i klaszcz!
O, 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 o. O, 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 o.
Każdy swe zadanie ma, to pracowity dzień. Wszystko w tej drużynie gra, bo każdy stara się. Buduje, kopie, wierci, wiesza, klei, znosi, cement miesza. Ta drużyna, razem z nimi klaszcz. Pomocne przyjacielskie dłonie do pracy rwą się dziś. Drużyną są, są, są. Drużyną są, są, są. Drużyną są, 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 są. Przybij piątkę im i klaszcz. Zaczynamy i witamy was. Kurtyna już idzie w górę, na zabawę czas. Przywitajcie nas na scenie, złączcie dłonie swe. Teraz już koparka śpiewać chce.
Jeśli macie coś do kopania, najlepsza jestem w tym. Uwielbiam kopać dziury, a mam naprawdę czym. A jedna z nich była głęboka taka, że naprawdę kangur w niej pojawił nagle się.
Naprawdę w niej kangur pojawił nagle się.
Podkręcamy atmosferę, na widowni będzie szał. Jedzie dźwig, też by dostać brawa chciał.
Fajnie jest podnosić rzeczy, choć może wątpi ktoś. Ja jestem najlepszy, kiedy podnieść trzeba coś. Choć czasem się zdarza, że ze mnie śmieją się. Me ramię tak mówią, jak żyrafy szyja jest.
Bo ramię twe, jak żyrafy szyja jest. Oczaruje was wdziękiem swym, bo wdzięk taki ma.
Spychacz, który już popularność zna! O, przepraszam.
To ja! Ja błotniste lubię sprawy, chyba wszyscy wiedzą, że czas w kałużach chętnie bym spędzał co dzień. Przez błoto lubię iść, nigdy nie grzęznę w nim. Jadę jak gąsienica, co na drzewo wspina się.
Jedzie jak gąsienica, co na drzewo wspina się.
Ale to chyba jest niemożliwe.
Już przedstawienie nasze kończyć czas.
Koparka!
I dźwig!
Spychacz! Chcą już pożegnać was. Nam bardzo podobał się, więc się dołączamy do nich jak drużyna, kończąc pieśń.
Wszystkich maszyn śpiew.
To już koniec, więc czas pożegnać się.
To spychacz! Spychacz król góry!
<laughs> Król góry? Podoba mi się.
O! <laughs> Cześć, Bob!
Spychaczu, chciałbym, żebyś pozbierał teraz całe kruszywo, jakie zostało po pracy w tym tygodniu.
Jasne, Bob!
Dzięki, królu góry. A, i pamiętaj, żeby składować je tu, gdzie inne materiały. Jedziemy, koparko!
Muszę teraz zebrać całe to kruszywo, żeby moja góra stała się ogromna! Hej, Marto! Czy to są resztki materiału?
Jasne. Możesz zabrać wszystko, spychaczu.
Tak! Dziękuję, Marto! <laughs> Góro spychacza! Nadjeżdżam! Król spychacz! Ta góra nie jest jeszcze ogromna, a król potrzebuje góry, a nie pagórka. O! Tak! To jest szczyt świata! Wspaniale!
Ojej, spychaczu!
Nie mogę uwierzyć, że zostało nam aż tyle kruszywa.
Jestem król spychacz, a to jest góra spychacza.
To wspaniale! Ale teraz proszę to przewieźć tam, gdzie inne materiały, pamiętasz?
O, tak! <laughs> Już się robi, Bob!
<laughs> Dziękuję, wasza wysokość.
Dźwig i żuraw.
Dzięki, dźwigu. Ładunek gotowy, żurawiu! Jedziemy do góry!
Czas już na siłę wieży!
Ojej, najwyższy żuraw w historii!
Dobra, gotowe, dźwigu.
Hej, żurawiu! Czy nie chciałbyś się pobawić w szpiega?
Pobawić w szpiega? Wiesz, że z tej wysokości widzę wszystko, prawda, dźwigu?
No i dobrze, ja jestem w tym naprawdę dobry. E, to zaczynam. E, widzę teraz moim okiem szpiega coś koloru e, pomarańczowego.
Pachołek drogowy.
Och nie! Dobra, żurawiu, twoja kolej!
No to słuchaj, dźwigu. Widzę teraz moim okiem szpiega coś koloru...
Ale nie patrz na nic, co jest po drugiej stronie miasteczka, dobra?
Nie będę. Widzę teraz coś, co jest niebieskie.
O, coś niebieskiego? Niebieskie, niebieskie. Mm, niebie... O, kontener biurowy, tak!
Nie.
O,
<clears throat>
o kamizelka Boba, tak?
Znowu nie trafiłeś.
Znowu? Nie. Ale...
Aha,
O, ja jestem niebieski, to ja! To dźwig, zobaczyłeś dźwig!
Tak, to ty!
Uhu, moja kolej, widzę teraz!
A ja widzę, że mamy jeszcze dzisiaj dużo do zrobienia. Ruszaj, jedziemy po kolejny ładunek.
<laughs> Och, masz rację, Bob. Do zobaczenia, żurawiu!
Ciągle widzę was obydwu, wiecie? Widzę! <laughs> Ciągle was widzę!
Gotowe. Jedna fala. To będzie naprawdę pięknie wyglądało na naszym akwarium.
To raczej wygląda jak płetwa rekina, Leo.
To jest fala, dźwigu. Ale masz rację, wygląda też tak jak płetwa rekina. O, uważaj, dźwigu!
<laughs> Wyobraź sobie, że tu jest pełno rekinów.
O, to natychmiast wychodzę z wody!
Doskonalisz umiejętności, Leo? Fantastycznie! Czas na nas, dźwigu, jedźmy już.
Nie zapominaj o rekinach, Leo. <laughs>
<laughs> Hmm, lepiej posprzątam ten bałagan. Hej, gdzie podział się mój telefon? Aha, tam leży. O, o, chwileczkę. Tak, żeby nie dotknąć wody. U, u, ha, ha, ho, o, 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 dobra. U, u, o tak. Utrzymać równowagę. Żaden rekin nie dobierze się do mnie. O, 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 telefon! O, muszę jakoś odebrać. Ech, mm, ryzykowne. Ale dalej. O, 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 Halo, tutaj Leo.
Cześć, Leo, mówi Bob. Dopadły cię rekiny?
<laughs> Cześć, Bob.
Ale co będzie z lwami?
Co, lwy? O, to miał być żart. Wiedziałem.
No właśnie. Tak czy siak dinozaury odstraszyły lwy.
O, Bob.
Bob!
I gotowe!
O, jest teraz równiutka jak stół! Jesteś najlepszym walcem na świecie!
Naprawdę? O, naprawdę tak myślisz, betoniarko?
Tak! Jesteś walcem legendą! Jesteś niesamowity! Wywalcowałeś już wszystko w miasteczku!
Moje kanapki!
Czasami walcuję też coś, czego nie powinienem.
Tak, ale i tak mógłbyś zwalcować wszystko! Założę się! Założę się, że mógłbyś zwalcować na płasko tamto wzgórze! Łatwizna! Żaden problem!
Mógłbym. To znaczy, mógłbym.
Bez dwóch zdań! Mógłbyś to zrobić z zamkniętymi oczami!
Tak, tak. Tylko patrz.
O, jesteś legendą!
O, to jest... To jest o wiele trudniejsze niż myślałem.
<laughs> Nieźle, walcu! <laughs>
Mówisz poważnie? Ale przecież mi się nie udało.
<laughs> Oczywiście, że nie. To jest za dużo walcowania jak na jeden walec, walcu.
O, ale walec jest najlepszym walcem na świecie, Bob! Na świecie!
Wiem, betoniarko.
Bob ma rację. Jedne rzeczy można walcować, a innych nie. O, to były znowu twoje kanapki. Wybacz, Bob.
Kanapki są idealnie płaskie. Oczywiście, że są idealnie płaskie. Jesteś przecież najlepszym walcem na świecie.
Fajnie! Dzięki, Bob.
Wszyscy razem! Od planu się praca zaczyna, a potem jest zamęt i chaos. Kolejna być może porażka, lecz Bob z tego wyjdzie cało. W świat wyobraźni znowu gna koparka, więc wszystko znów idzie źle, bardzo źle. Hej, ho, razem, Bob, dobrze jest przyjaciół mieć. Bo jeśli źle pójdzie coś, szansa zawsze jest. Hej, ho, nie poddamy się, bo znów Bob nam uratuje dzień. I uda się zreperować to, co dziś wyszło nam źle.
Znowu wszyscy razem!
Myślimy, że idzie dobrze, lecz cóż, wszystko idzie źle. Wszystko idzie Znowu źle. Dzieje się coś w Sprężynowie, ale długo nigdy nie trwa zgiełk. Leo zawsze dobre ma intencje, lecz czasem ponosi go. Na pomoc śpieszy Bob. Hej, ho, razem, Bob, dobrze jest przyjaciół mieć. Bo jeśli źle pójdzie coś, szansa zawsze jest. Hej, ho, nie poddamy się, bo znów Bob nam uratuje dzień. I uda się zreperować to, co dziś wyszło nam źle. Znów uda nam się.
Już prawie skończyłem montować słupki do nowego ogrodzenia, Leo. Mógłbyś to dokończyć, a ja pójdę po drut, żeby je połączyć.
Jasne, Bob. Ten młot jest gotowy, żeby zacząć uderzać. <laughs>
Przygotowałam słupki.
Dobra, więc zaczynajmy je wbijać.
O, <laughs> zaraz, chwileczkę. Pamiętaj, żeby sprawdzić, czy wszystkie słupki mają tę samą długość, bo kiedy je wbijemy, muszą być równe.
O, dobrze, dobrze.
Ten jest trochę za długi.
Chciałbym już zacząć wbijać.
Możemy już zaczynać?
No dobrze, możesz już wbijać, Leo. Tylko sprawdź, czy mają tę samą wysokość.
Ach, słupek stoi. Teraz czas na młot.
Ho, ho!
Dobra! Następny, koparko.
Skończymy to ogrodzenie w mgnieniu oka.
No i proszę. Wygląda nieźle.
O, ten jest trochę wyższy niż tamten. Czy Bob nie mówił przypadkiem, że masz je mierzyć i przycinać, Leo?
Eee, nie ma takiej potrzeby. Wystarczy, że jeszcze raz uderzę.
Teraz jest niższy od pozostałych.
O, e, będzie dobrze. Tylko tamte też trochę mocniej wbiję.
Proszę bardzo.
A, Leo.
O, mm, może jeszcze parę uderzeń?
A, Leo, koparko, co się stało ze słupkami do ogrodzenia?
Eee, chyba trochę mnie poniosło z tym wbijaniem.
Tak, myślę, że troszeczkę cię poniosło.
Trzeba widzieć też jasną stronę. Wszystkie mają tę samą wysokość.
Musimy rozkopać tę drogę, żeby naprawić rurę, która jest pod spodem. Pamiętasz, jak się obsługuje młot pneumatyczny?
Tak! Trzeba ustawić ostrze pod lekkim kątem, pochylając młot do siebie. Mam pokazać?
Tak, pokaż. Bardzo dobrze.
Co mówisz? Ups, nie słyszę cię zbyt dobrze w nausznikach.
Powiedziałem bardzo dobrze. Możesz teraz rozkopać resztę, a ja tymczasem pójdę po rurę.
Jasne, Bob.
Świetnie. Pamiętaj też o tym, żeby założyć nauszniki przed pracą.
Leo!
O, cześć, spychaczu! O co chodzi?
Bob mówi, żebyś przerwał pracę. Marta upiekła placek.
Chcesz piasek? Powinieneś znaleźć go na placu.
Leo! Leo! Leo!
O, spychacz! Nie zauważyłem cię, co jest?
Nie chcesz spróbować ciasta Marty? Jest takie dobre, że hej!
A, klej! Tak, mam! Na pewno jest w skrzynce.
Leo!
Znowu ty? W czym mogę pomóc?
Został już tylko kawałeczek ciasta, Leo. I Bob mówi, że poszła już cała taca.
Naprawdę dobra praca? Hehehe! Dzięki, spychaczu!
Ciekawe, dlaczego Leo nie chciał spróbować mojego ciasta.
No cóż, bardzo dużo stracił.
O, co takiego straciłem?
Ciasto Marty. Przykro mi, nic już nie ma.
Było ciasto? Dlaczego nikt mi o tym nie powiedział?
Dobrze, Leo. Ty pomalujesz tę ścianę, a ja dokończę robić podjazd. Pamiętasz kolejność czynności, które masz wykonać?
No, jasne, Bob.
Jeszcze nie, Leo.
O, o co chodzi?
Najpierw wyłożysz chodnik papierem, żeby nie pobrudzić go farbą i okleisz taśmą wszystkie szyby.
O, e, racja, racja. E, o tym zapomniałem, ale już pamiętam.
Proszę, betoniarko. Gotowa?
Zaraz wszystko będzie wymieszane.
Dzięki, betoniarko. O, Leo! Zaczekaj chwilę!
O czym znowu zapomniałem?
Musisz wypełnić pęknięcia w ścianie, zanim rozpoczniesz malowanie.
O, tak. Tylko cię sprawdzam, Bob. Zaraz to zrobię.
Świetny cement, betoniarko.
Dzięki, Bob.
Trzeba to wyrównać. O, czekaj, Leo!
O, o, co teraz?
<laughs> Na wałku masz za dużo farby. Będzie ci z niego kapać.
No dobrze, troszkę go odsączę.
O, jest równiutko, Bob. Idealnie.
Dzięki, betoniarko. Chyba teraz zasłużyłem na koktajl.
O, a co powiesz o mojej ścianie?
Dobra robota, Leo. Widzę, że o wszystkim pamiętałeś.
To świetnie! Więc myślę, że też zasłużyłem na koktajl. <laughs> Prawda? O!
Stój dokładnie tam, gdzie stoisz i ani kroku dalej.
O, dobrze. Ani kroku dalej. U,
Tak, już i tak ich dość narobił.
Leo, ani drgnij.
u, dokąd idziesz?
<laughs> Do środka idę po koktajl.
U, u, u.